Witajcie w pytaniach i odpowiedziach. Dzisiaj pytanie, co zrobić, aby mąż był miły? Posłuchajcie odpowiedzi. Pytanie dzisiaj jest krótkie. Jak je zobaczyłem, to od razu stwierdziłem, ono musi się pojawić tutaj na tapecie. Co zrobić, żeby mąż był miły? Najłatwiej odpowiedzieć, jak żona jest miła, to i mąż będzie miły. Ale czy to jest takie proste? Oczywiście to pytanie wziąłem zaczepnie, żebyście sami mogli na to odpowiedzieć i w komentarzach podać różne odpowiedzi. Ponieważ z mojego punktu widzenia przede wszystkim trzeba o to prosić Boga. Ale prosić Boga nie tylko, żeby mąż był miły, ale żebym ja była taka dla męża, że on będzie miły. Żeby Duch Święty mi podpowiadał takie zachowanie, że mąż odpowie, że będzie miły. Dlatego, że proszenie za kogoś, żeby był miły, często jest niewymagające. Pamiętam takie sformułowanie jednej osoby, że ja prosiłam o dobrego męża i mam. A on nie prosił o dobrą żonę, <laughs> więc ma to, co ma. I to takie może być podejście. Lepiej prosić, żebym była dobrą żoną, a wtedy to dobro do ciebie wróci. Więc prosić o to, żebym była dobrą żoną dla kogoś, a dobro zawsze jakoś wraca. To jest jakby pierwsze. Duchowo mogę powiedzieć, proś o to, żebyś była miła dla męża, a to do ciebie wróci. Proś o to, żeby mąż też był taki jak na początku. Zachęcam was też do wspólnej modlitwy. Nie ma nic bardziej jednoczącego i budzącego do takiego ciepła wewnętrznego, jak bycie razem przed Panem Bogiem. Jedność duchowa przekłada się w małżeństwie na jedność na każdym szczeblu. I wtedy doświadczasz, jak miły jest mąż. Jak ty jesteś też miła dla niego. Wspólna modlitwa, nie modlitwa z dziećmi, bo to jest co innego, ale że wy razem klękacie przed Bogiem, że za rękę stajecie przed Bogiem i to pokazuje, że ja chcę dla drugiego. I z jednej i z drugiej strony chcę bardziej kochać, bardziej dla drugiego. Popróbujcie wspólnej modlitwy, że uklękniecie nawet na dziesiątkę różańca, a zobaczycie, jak szybko to się zmieni, że zmieni w was, że będziecie mili dla siebie i będziesz miała miłego męża. To jest druga propozycja. Trzecia jest taka, one są jedne połączone, także to dobrze wszystko wprowadzać. Mówcie sobie nawzajem o pragnieniach, o swoich marzeniach. Może powiesz, no ale żeby on chciał słuchać. To może mów tak, żeby chciał słuchać. To jest też kwestia języka. Czasem jak będziesz to mówiła w za dużej liczbie słów, no to on nie zrozumie i nie będzie chciał tego słuchać. Ale jak powiecie to sobie krótko, o swoich marzeniach, pragnieniach, to możesz się i czuć wysłuchaną, a jednocześnie zrozumianą. On też i będzie w stanie to przyjąć, co mówisz. Także mówienie sobie o marzeniach, pragnieniach jest bardzo pomocne w tym, żeby być też dla siebie miłym. No i też zachęcam, żeby poznawać albo przypominać sobie, co mąż lubi. Co mąż lubi. I to jest dobry moment wtedy, żeby w odpowiedzi na to, co dobrego zrobisz, żeby też jakoś wyciągnąć tą miłość, to bycie miłym dla siebie. To nie jest, że coś za coś, ale bardzo często jest tak, że jak komuś się da cukierka, to ten też wyciągnie coś z torebki i nas czymś poczęstuje, jak ma. Taka jest zasada, więc to też pomaga. Krótka odpowiedź. Ja na to spojrzałem duchowo, ale zachęcam Was, drogie panie, drogie żony, żebyście napisały w komentarzach, pomogły sobie nawzajem, co robicie, żeby mąż był miły. Jestem przekonany, że macie fantastyczne sposoby i skoro takie pytanie jest do księdza, to znaczy, że może być też odpowiedź na tym kanale i też w komentarzach przez Was udzielona. Chciałbym Was poprosić o nowy sposób zadawania pytań, ponieważ pod tym odcinkiem 200 to już jest rzeczywiście miszmasz. W takim razie pod każdym odcinkiem teraz będziemy już zadawali pytania. Jeżeli zobaczycie, że pytanie jest interesujące, to dajcie kogoś innego pytanie. To dajcie łapkę w górę. I pytania, które będą miały najwięcej łapek w górę, to z 3, 4, które mają ich najwięcej, ja wybiorę sobie jedno, na które w kolejnym odcinku będę odpowiadał. Także piszcie pytania i lajkujcie też pytania, dając sygnał, że to pytanie jest dla Was ważne, dobre i chcielibyście, żebym się tym konkretnie zajął. Kciuk w górę, subskrybujcie nasz kanał i do zobaczenia.